Cześć kochani, witam Was w środę, jak zawsze na promocjach tygodnia w Action. Zobaczymy, co kupimy taniej przez cały tydzień od środy 10 lipca do wtorku 16 lipca. Będzie naprawdę sporo promocji z działu kuchennego, ciekawe akcesoria do sprzątania i też kilka niezwykle praktycznych rzeczy na te niesamowite upały. Rzeczy na grilla, sporo chemii i mój absolutny numer 1 z Action. Zobaczcie też ciekawe promocje kosmetyczne, sporo rzeczy dla najmłodszych i na plażę. Także nie przedłużam, bo przed nami sporo ciekawych produktów. Lecimy, kochani! Zaczniemy od bardzo fajnej promocji z działu kuchennego. Przez cały tydzień taniej kupicie te dozowniki ze szkła z bardzo takim fajnym, żebrowanym wzorem. Mają 3 litry pojemności i każdy ma stylową nakrętkę i kranik, dzięki któremu bez zbędnego wylewania zaserwujecie napój. Do wyboru są 3 warianty kolorystyczne z dodatkami złotego, czarnego i srebrnego. Z pewnością świetnie Wam się przydadzą właśnie na te upały. Kosztują teraz niecałe 15 zł. I świeżutką nowością, która szybko trafiła na promocję tygodnia, jest ten shaker do koktajli. Wykonany jest ze stali nierdzewnej, ma pojemność 500 ml, no więc spokojnie Wam starczy na przygotowanie porcji kilku koktajli jednocześnie. Ma wygodny kształt, co ułatwi Wam mieszanie składników, także taki dodatek do domowych barków teraz za niecałe 10 zł. I idealne na upały będą też te bardzo stylowe chłodziarki. Wkładacie je na 3 godziny do góry nogami do zamrażarki i później z powodzeniem schłodzicie w nich wodę, wino czy jakiś inny napój. Są wykonane z tworzywa sztucznego i wyróżnia je tu z pewnością ten design, bo mamy tu takie złote elementy, więc bardzo elegancko wyglądają. No z pewnością nie będą straszyć kolorami na stole podczas imprezy. I jest także wersja z takimi elementami srebrnymi. Z 18 zł są przecenione na niecałe 12. I szczerze mówiąc, nigdy nie było naraz w promocji w Action tyle szkła, także taniej kupicie teraz na przykład te kieliszki do martini. One są w kształcie litery V, pakowane po dwie sztuki, zapłacicie za nie niecałe 12 zł. Następnie mamy dwie szklanki do ginu z tonikiem, mają taki bardzo stylowy kształt i spokojnie możecie je myć w zmywarce, kosztują teraz niecałe 12 zł. A na przyjęcia mogą Wam się przydać też te kieliszki do margarity, ale myślę, że również dobrze będą się nadawać do innych napojów albo słuchajcie, jeśli zaserwujecie w nich też zimne desery. Dwie sztuki kosztują teraz niecałe 12 zł. I ostatnie, niezwykle efektowne szklanki do koktajli. No zobaczcie, są naprawdę piękne, takie podłużne, niezwykle efektowne i one także nadają się do mycia w zmywarce. Dwie sztuki również za niecałe 12 zł. A te plastikowe miski pokazywałam Wam dosłownie w ostatnim odcinku z nowościami. Zerknijcie na wszystkie, bo są bardzo ciekawe. I link do tego przeglądu z nowościami macie w prawym górnym rogu, a te miski z pewnością wyróżniają się dzięki tym ładnym wzorom. No i słuchajcie, zaraz milej się sprząta, kosztują 5 zł i 49 groszy.
A jeśli Wasza suszarka do naczyń już się zużyła, to w promocji dostępne są te modele z miejscem na talerze, szklanki czy sztućce. Tylko tu jeszcze zwrócę Waszą uwagę na jedną rzecz, no one niestety nie mają tego ociekacza na dole. Szkoda. Kupicie je za niecałe 7 zł. W promocji znajdziecie też słomki do wielokrotnego użytku za niecałe 2 zł. I na wyjazd mogą Wam się przydać te wkładki chłodzące pakowane po dwie sztuki za niecałe 5 zł. I niezwykle ciekawą promocją są te małe wentylatory, ale już to taki ciekawy patent, bo do tego pojemniczka, słuchajcie, wlewacie wodę i pociągacie za spust, dzięki czemu przed Wami pojawi się taka fajna i orzeźwiająca mgiełka wody. No super, jest to teraz taki naprawdę idealny produkt na obecne upały. Do wyboru są w kolorze niebieskim, czarnym, zielonym i różowym za niecałe 10 zł. A na wakacyjne wyjazdy, na plażę albo wyjazd za miasto mogą Wam się przydać te torby termiczne. Posiadają uchwyty i pasek na ramię. Są zamykane na zamek i w środku, zobaczcie, jest duża komora, która utrzyma Wasze jedzenie dłużej świeże. Torby mają 10 litrów pojemności i do wyboru macie dwa odcienie niebieskiego. Ich cena to teraz niecałe 14 zł. A jeśli macie ochotę pogrillować, to znajdziecie te trzy częściowe zestawy do grillowania. Są tu chyba takie najpopularniejsze trzy przybory do chwytania i obracania rzeczy na grillu. Są wykonane ze stali nierdzewnej i dostępne teraz za niecałe 15 zł. Następnie mamy ruszt do grillowania z uchwytami, ma 44 cm średnicy i jest chromowany, kosztuje niecałe 10 zł. A jeśli grillujecie na tackach, no my w rodzinie robimy tak dosłownie za każdym razem, to w naprawdę dobrej cenie są teraz 3 sztuki tacek z aluminium za niecałe 5 zł. I jest też te wiaderko z rusztem, idealne, wiecie, na przykład do zabrania do parku czy na wakacje. Jest wykonane z cynku i ma wygodne uchwyty, jest też na nóżkach za niecałe 48 zł. Również taniej w tym tygodniu kupicie trochę chemii. W promocji znalazły się te odplamiacze marki Vanish za niecałe 9 zł lub jeszcze te na bardzo mocne plamy. Jest wersja zarówno na białe, jak i kolorowe ubrania za niecałe 18 zł. A jeśli kończy Wam się płyn do płukania, to możecie kupić ten marki Lenor za niecałe 9 zł. Ma 575 ml. Wiecie co, ale teraz zmniejszają te pojemności. A tu kolejna nowość w promocji. Ten żel do prania w takiej poręcznej tubce. Bardzo fajne rozwiązanie, myślę, w podróży. Starczy na 15 myć i kosztuje 4 zł i 49 groszy. A to już mój absolutny faworyt. Kochani, jeśli miałabym Wam polecić tylko jedną rzecz z Action, to byłby to właśnie ten produkt. Jest to żelazko w sprayu. Będzie dla Was idealnym rozwiązaniem, jeśli nie macie czasu z rana coś wyprasować. Chcecie odświeżyć ubranie, Nie chcę Wam się wyciągać za każdym razem tej deski do prasowania. U mnie ten spray jest używany no bardzo często do takich, wiecie, zagnieceń, wiadomo, nie w kant, ale takich zwykłych, które no nieestetycznie wyglądają i trzeba się nimi zająć, by po prostu schludnie wyglądać. I zasada działania jest naprawdę prosta. Spryskujecie delikatnie na przykład bluzkę, czekacie około 10 sekund i tak delikatnie rozprostowywujecie. No wiem, że trudno w to uwierzyć, ale naprawdę, słuchajcie, działa to cuda. Na początku myślałam, że sprawdzi się u mnie no tylko na wyjazdy, ale stoi teraz zawsze na półce, gotowy do użycia. Lubię też jego zapach, wiecie, tak fajnie odświeża ubrania. I na naszej grupie na Facebooku również go polecacie, także to nie jest tylko moja opinia. Oczywiście zapraszam Was do tej grupy, gdzie wymieniamy się opiniami o produktach z Action, odradzamy oczywiście kiedy trzeba, a ten świetny produkt kupicie teraz troszeczkę taniej, bo za niecałe 12 zł. W podobnej butelce, ale właśnie żeby ich nie pomylić, ten ze spódnicą na grafice to już taki spray antystatyczny. Nadaje się zarówno do poduszek, zasłon czy mebli. Identycznie go używacie, wiecie, spryskujecie, ale tu czekacie dla efektu 2 minuty. I on kosztuje również niecałe 12 zł. W promocji znajdziecie też przekąski dla kotów, a jeśli jeszcze nie widzieliście, to zerknijcie na najnowszy film z nowościami, bo pojawiły się dla zwierząt, słuchajcie, bardzo fajne maty, a dla psów no niezwykle ciekawe akcesoria i zabawki. I jak zawsze link do filmu macie w prawym górnym rogu. I jeśli tylko się przyglądacie i chcecie być na bieżąco, to gorąco Was oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału. Z odzieży pojawiło się natomiast sporo bielizny. Panowie mogą kupić na przykład te bokserki w dwupakach. Tu macie ich skład. I do wyboru są w różnych kolorach. Dostępne rozmiary to od M do XXL za niecałe 23 zł. A dla pań jest spory wybór majtek. Tu na przykład są biodrówki. I każda bielizna w promocji jest, słuchajcie, naprawdę no niezwykle miękka, bo wykonana z takich włókien bambusa i rozciągliwej bawełny. Tu macie dokładny skład. One są w dwupaku i dostępne rozmiary to od S do XL za niecałe 14 zł. W tej samej cenie są również te majtki i takie spodenki rowerowe. I taniej w tym tygodniu kupicie też piżamy dwuczęściowe. No teraz na lato świetne z krótkim rękawkiem i krótkimi spodenkami. Mamy sporo wariantów do wyboru. Świetny skład, bo to 100% bawełna i są dostępne w rozmiarze od S do XL i ich cena to niecałe 22 zł. A jeśli, moje drogie panie, wolicie koszule nocne, to i również one są tańsze. W składzie mają 98% bawełny i są w rozmiarze od S do XL i to do wyboru też jest kilka wzorów za niecałe 16 zł. A z działu kosmetycznego taniej kupicie na przykład żele pod prysznic Sanex, do wyboru różne zapachy za niecałe 14 zł.
A jeśli dni są dla Was za długie albo wybieracie się gdzieś w podróż, to taniej kupicie takie maseczki na oczy do spania. Są w różnych wzorach za 2 zł i 49 groszy. I bardzo ciekawą promocją są też te płatki do makijażu. One są, kochani, wielokrotnego użytku i będziecie nie tylko eko, ale no też podobno sprawdzają się dużo lepiej niż, wiecie, te jednorazowe, bo są grubsze i wygodniejsze w użyciu. Świetnie zmyją Wam makijaż i możecie je myć ręcznie albo w pralce. Do wyboru są w dwóch wariantach kolorystycznych i za te dwie sztuki zapłacicie niecałe 4 zł. Są też produkty od marki Nivea. Za emulsję do ciała zapłacicie niecałe 15 zł, a za krem do rąk z gliceryną i aloesem niecałe 8 zł. A tu już paski do oczyszczania nosa, one są na zaskórniki i pory. No ostatnio sporo się mówi o takich paskach, dość negatywnie. Napiszcie, czy coś o tym słyszałyście. A te są z węglem drzewnym i w środku znajdziecie 6 sztuk za 3 zł i 49 groszy. Mogą Wam się też przydać wykałaczki za niecałe 6 zł. Od marki Dove jest krem do ciała za niecałe 16 zł. A to już wiralowy produkt, który zdobył naprawdę rzeszę fanów. To takie taśmy do biustu. Są wodoodporne i oddychające. Mają 4 metry długości. No i świetnie Wam posłużą, wiecie, jeśli macie na przykład takie piękne bluzki z odkrytymi plecami albo takie swoje ulubione topy. Możecie wtedy właśnie z nich skorzystać i wyjść bez biustonosza. Do wyboru jest kolor brązowy lub czarny. Ich cena to niecałe 11 zł. Z odzieży w promocji znajdziecie też krótkie skarpetki, są wykonane w 76% z bawełny, no i będą świetne na lato. Do wyboru są białe, szare i czarne i te są dla dzieci, bo w rozmiarze 23 do 38 za niecałe 6 zł, a dla dorosłych kupicie je od rozmiaru 35 do 46, również w tych samych kolorach za niecałe 7 zł. A dla najmłodszych na plaży pojawiły się te krokodyle dmuchane marki Intex za niecałe 23 zł. Oj, sporo tego było nad polskim morzem. Myślę, że też młodzi mogą się ucieszyć z tych pontonów, zwłaszcza że są w kilku wariantach, na przykład z Paw Patrolem czy Krainą Lodu. Mają wymiar 60 na 100 cm. No naprawdę bardzo fajne te wzory, za niecałe 15 zł. W promocji znalazły się również te książeczki. W środku znajdziecie naklejki. Są tu też takie fajne zadania, na przykład malowanie po kolorach, łączenie obrazków. Bardzo fajne na takie nudne dni za niecałe 8 zł. Dla małych artystów znajdziecie te pudełka z akcesoriami do malowania. Są tu zarówno kredki, farbki, jak i markery. I tu również do wyboru jest kilka wariantów, m.in. ze Stitchem i z Paw Patrolem. Bardzo fajne zestawy na prezent za niecałe 15 zł. Ciekawym produktem są również te czapki z daszkiem i myślę, że dzieciaki mogą w nich chętniej chodzić, ponieważ mogą je sami pomalować. Kosztują niecałe 10 zł.
W promocji pojawiły się również te świetne stoliczki do rysowania. Sama podobny kupiłam kiedyś córce i no naprawdę ułatwia nam, słuchajcie, to jazdę samochodem, bo córka ma wszystko w zasięgu ręki, a ten zestaw nie dość, że jest w wielu kolorach, to jeszcze ma od razu w środku taki mini zestaw kreatywny. Dzieci znajdą tu blok, naklejki, mazaki, kredki i ostrzałkę. No ja polecam, zwłaszcza że jest przez cały tydzień w świetnej cenie, bo za niecałe 15 zł. A na upały młodym możecie kupić te pałki wodne, na pewno się ucieszą, no i je trochę ochłodzą za 4 zł i 49 groszy. I dawno w promocji nie było też sztucznych roślin, dlatego możecie je właśnie teraz kupić. One są w czarnej doniczce i znajdziecie tu trzy różne warianty do wyboru, także jeśli nie macie ręki do roślin, to pomogą Wam w wypełnieniu wnętrza. Kosztują niecałe 13 zł. Są także takie różyczki, modnie opakowane gazetą, do wyboru w różnych kolorach za niecałe 15 zł. Oraz są także taniej sztuczne sukulenty z taką zebrową doniczką ze złotym akcentem. Ich cena to niecałe 10 zł. A jeśli wybieracie się w podróż, to może Wam posłużyć taka poduszka. Ona jest wypełniona takimi kuleczkami i też możecie je zawiesić o torbę, bo ma taki praktyczny pasek. Do wyboru są w kolorze zielonym, niebieskim i szarym za niecałe 13 zł. A jeśli szukacie czegoś na prezent dla młodych, to zwrócę Waszą uwagę na ten produkt, bo szybko znika z półek. U mnie była dosłownie jedna sztuka, która od razu została kupiona. Teraz dużo dzieci, słuchajcie, ma Nintendo, a właśnie żeby je przewieźć, to możecie kupić taką torbę właśnie dedykowaną do tych konsoli. Będzie też świetnym pomysłem na prezent za niecałe 30 zł. Nowością, którą jeszcze Wam nie zdążyłam pokazać, są te pady właśnie dedykowane do Nintendo. Są na Bluetooth. Ich cena to teraz niecałe 58 zł. Słuchawki dla dzieci, bo jest tu taka maksymalna przyjazna głośność do 85 dB. Dodatkowo są jeszcze w takim poręcznym etui i do wyboru w bardzo fajnych wariantach z Mario czy z Pokemonami za niecałe 15 zł. Dla dorosłych z kolei znajdziecie te bezprzewodowe słuchawki, ładujecie je w etui, mają zasięg do 10 metrów, także jeśli lubicie na przykład sprzątać z muzyką, albo po prostu nie lubicie, gdy są kable, to są dostępne czarne i białe za niecałe 25 zł. W tym tygodniu kupicie też kilka praktycznych rzeczy, na przykład te latarki czołowe, nigdy nie wiadomo kiedy się przydadzą, za 16 zł i 59 groszy. I w tej samej cenie są też latarki z możliwością ładowania.
Natomiast do samochodu kupicie te gąbki do deski rozdzielczej. Na naszej grupie facebookowej polecała je Justyna. Pozdrawiam Cię, kochana. Justynka wykorzystała je do całego auta i napisała, że wyglądało naprawdę czyściutko. Nawet widać, zobaczcie, jak fajnie nabłyszczyło. I wcale się nie dziwię, że się nam tym pochwaliła, bo właśnie ja też na jednych z promocji tygodnia odkryłam z kolei te chusteczki nabłyszczające i powiem Wam tak, zerknijcie, kochani, na dział z akcesoriami do auta, bo można tam znaleźć naprawdę fajne perełki, a te gąbeczki kosztują zaledwie 3 zł i 33 grosze. Z tego działu taniej jest jeszcze ta pasta do usuwania zarysowań, także dajcie znać, czy warto, czy ktoś z Was używał, za niecałe 10 zł i środek do czyszczenia reflektorów w tej samej cenie oraz wosk samochodowy i pasta polerska za niecałe 10 zł. A jeśli wyjeżdżacie gdzieś nad morze, to na piasek może Wam się przydać ten koc plażowy. On jest naprawdę dużych rozmiarów, bo ma 200 na 220 cm i co ważne, jest w 100% wykonany z bawełny. Ma też te urocze frędzle i do wyboru jest w kilku wariantach, także żeby nie używać ręczników, to właśnie możecie sobie na nim poleżeć. Jego cena to niecałe 30 zł. A te ręczniki gorąco Wam polecę. Kupiliśmy je w zeszłym roku dla mojej córy. Są wykonane w 100% z bawełny, ale to co ciekawe, to zobaczcie, mają naprawdę dużo tu wariantów. Ich wymiar to 60 na 120 cm i są tu zarówno wzory dla dziewczynek, jak i dla chłopców. Teraz w bardzo fajnej cenie za niecałe 18 zł. A tu już kolejne ręczniki plażowe o wymiarze 90 na 170 cm. One również są wykonane w 100% z bawełny i mają takie fajne, intensywne kolory. W tym tygodniu kosztują niecałe 30 zł. A z działu żywności możecie kupić oleje czosnkowe za niecałe 9 zł oraz w tej samej cenie o smaku chili i czosnku. Opakowanie orzeszków ziemnych wasabi jest teraz za niecałe 7 zł. I przed rokiem szkolnym albo na jakieś wycieczki mogą Wam się przydać takie plecaki do wyboru w różnych wariantach, tu na przykład taki bardzo dziewczęcy. Kupicie je za niecałe 23 zł. I od razu do kompletu macie takie piórniki do wyboru z popularnymi motywami bajek za 7 zł i 69 groszy. A kto lubił geometrię? Dla najmłodszych przyda się także ten cyrkiel za 5 zł i 29 groszy. Jest dostępny w kolorze czarnym i fioletowym. Z rzeczy biurowych pojawiły się także te długopisy żelowe za 7 zł i 49 groszy. A na nowy rok szkolny albo dla osób, które nie zdążyły jeszcze kupić kalendarzy, pojawiły się te od września, dostępne w różnych kolorach za niecałe 5 zł.
Na słodko są te ciasteczka z białą czekoladą za niecałe 4 zł. A tu o, coś nowego od Marsa za 7,49. Ciasteczka, jeśli lubicie batony Bounty za 7 zł i 49 groszy. I dość ciekawe ciasteczka od Oreo, 10 sztuk. No, wyglądają podobnie jak hity. Za 7 zł i 49 groszy. Kiełbaski za 6 zł i 19 groszy. I tu też taki fajny zestaw na jakieś imprezy albo tak do podania na stół, żeby zawsze coś tam się znajdowało. Takie mieszanki krakersów za 4 zł i 39 groszy. A fani Haribo również nie będą w tym tygodniu zawiedzeni. Za niecałe 10 zł kupią taką paczuszkę. I kochani, na dziś to już wszystko. Mam nadzieję, że sobie jakoś radzicie z tymi upałami. Napiszcie w komentarzach, jaką macie dzisiaj temperaturę, ale chyba nikt nie czeka na zimę, także musimy te kilka dni po prostu przeżyć. A ja już Was gorąco pozdrawiam i dziękuję, że byliście. Trzymajcie się, pa!